W ostatnim przetargu na parking przy O P P wpłynęła jedna oferta, która znacznie przewyższa kwotę, jaką powiat zamierza przeznaczyć na to zadanie.
Ten przetarg prawdopodobnie wszystko wskazuje na to, że będziemy musieli powtórzyć. Tak jak pani redaktor zwróciła uwagę, wpłynęła jedna oferta. Oferta jest wyższa o kwotę ponad stu tysięcy złotych od kwoty, którą mieliśmy zabezpieczoną w budżecie. Skłaniamy się tutaj wspólnie z zarządem do tego, aby ten przetarg powtórzyć. Wychodzimy z tego założenia, że warto w tym momencie ten przetarg powtórzyć. Kwota stu tysięcy złotych jest kwotą niebagatelną. Przy tych oszczędnościach, które cały czas czynimy, warto spróbować jeszcze raz. Być może pojawi się więcej ofert lub też powiedzmy pojawią się oferty, które będą spełniały kryteria tej kwoty przez nas zabezpieczonej.
Inwestycja ma zostać wykonana do końca tego roku.
Przypomnijmy, że w ramach tego wykonamy nową nawierzchnię, nawierzchnię w technologii kostki betonowej tego parkingu. Oczywiście będzie również odwodnienie, po to, żeby ta woda się tam nie zbierała. No i ta ciekawostka, która się tam pojawi, to dwa boiska do piłki siatkowej, nawieziemy specjalnego piasku. Osoby, które będą chciały tą dyscyplinę uprawiać, nie będą musiały w ramach tego biegać na kołobrzeską plażę, a tą plażę troszeczkę w taki sposób przenośnie przeniesiemy tutaj do O P P.
Na wykonanie zadania wykonawca będzie miał trzy miesiące od daty zawarcia umowy.